Słupka kliknij, obserwuj też. Z Kapi Bartkiem bawi się. TikTok gra, YouTube trwa.
Gdzie się schował Bartek? Gdzie on teraz jest? Za drzewem, pod kanapą czy w kartonie gdzieś. Gdzie się schował Bartek? Gdzie on teraz jest? Kto go znajdzie, krzyczy głośno, o jest! Szum, szum, szumią liście, coś tam miga w krzakach. A Bartek chowa pyszczek, tylko uszka ciapkach. Patrz pod listkiem, hop, no nie, to jest liść. A Bartek mały chowa się, szczeka, ciś. Cicho, cicho, patrz pod kanapę, jak robi się ciemno. Tam coś chrapie, to nie krowa, to mój przyjaciel z wełny. Ręką szukam, łapką puk, słychać miam, miam. Bartek śmieje się w poduszkach, ode mnie masz bam. W pudełku szeleści karton, tam kryje się rzecz. KapiBartek w środku śmieje się i robi już pysz. Wyciągamy go powoli, on macha łapką wkrótce. Znalazłeś mnie, krzyczy głośno i znów zaczyna skoczyć. Gdzie się schował Bartek? Gdzie on teraz jest? Za drzewem, pod kanapą czy w kartonie gdzieś? Gdzie się schował Bartek? Gdzie on teraz jest? Kto go znalazł, tańczy z Bartkiem fest.